Cena platyny rośnie dziesięciokrotnie szybciej niż złota w ciągu ostatniego miesiąca. I o tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
10% cena platyny w górę, a cena złota o niecały procent. Dlaczego?
Nie ma się czemu dziwić, dlaczego platyna zyskuje w tym momencie zdecydowanie mocniej niż złoto, ponieważ platyna na ten moment znajduje się nieco powyżej $1000 za jedną uncję, więc jest tutaj potencjał nawet 100% wzrostu do historycznych szczytów z przełomu 2007 i 2008 roku. Natomiast w przypadku złota przy tych historycznych szczytach w zasadzie się znajdujemy i na moment nawet zostały one naruszone w dniu 4 maja po decyzji Fed o być może ostatniej podwyżce stóp procentowych. Złoto sięgnęło na kontraktach terminowych poziomu 2078 dolarów za uncję i był to nowy historyczny rekord, ale na kontraktach terminowych, ponieważ na rynku spot jednak tego rekordu nie osiągnęliśmy i te ceny wzrosły kilka dolarów mniej. Natomiast oczywiście, jeżeli znajdujemy się przy historycznych szczytach w przypadku złota, no to ciężko o ruch 10% w przeciągu miesiąca czy w przeciągu kilku sesji. Tam raczej mamy ruchy rzędu 1-2% i są to naprawdę duże ruchy. Natomiast w przypadku platyny czy srebra, które no są zdecydowanie dalej od swoich historycznych szczytów, tu zdecydowanie łatwiej o wzrosty, aczkolwiek oczywiście wzrosty na rynku metali szlachetnych są motywowane no przede wszystkim tym, co dzieje się na rynku złota. Natomiast wracając do samej platyny, no to mamy oczywiście perspektywę dosyć sporego odbicia popytu, nie tylko ze względu na sektor samochodowy, który jednak no, zgłasza najwięcej tego popytu, ale również na sektor zielonej energii. Tu nie tylko samochody, ale również technologia związana z pozyskiwaniem energii, na przykład ze słońca. Tu jest dosyć sporo miejsca do wzrostu popytu właśnie na platynę. Natomiast jeżeli chodzi o podaż, no to może być potencjalny problem związany z wydobyciem platyny w RPA. RPA odpowiada za około 70% całej podaży. Jest to jakby wydobycie platyny jest dosyć energochłonne, a w momencie, kiedy mamy wciąż dosyć wysokie ceny energii i w okresie letnim może dojść do braków dostaw, no to wtedy Może dojść do jakby też jakichś problemów wydobywczych i platyna może potencjalnie dosyć mocno zyskać w okresie letnim, ponieważ no, te ceny są wciąż dosyć, dosyć niskie, więc tu pod względem fundamentalnym platyna ma naprawdę dosyć duże szanse na wzrosty. Oczywiście też nie powinniśmy na razie szukać wzrostu do historycznych szczytów w szybkim czasie, no jednak brakuje dosyć sporo do tego poziomu, ale myślę, że z obecnych poziomów 1100, 1200 do tych 1300, 1400 w najbliższym czasie jest potencjał dojścia, jeżeli oczywiście złoto utrzyma się na obecnych poziomach, a w przypadku złota no, z racji tego, co dzieje się w rezerwie federalnej, czyli najprawdopodobniej mamy koniec podwyżek stóp procentowych, no to widziałbym dosyć spory potencjał do tego, żeby złoto jednak ruszyło dalej na nowe historyczne szczyty i w przypadku złota, no myślę 2100, być może 2200 w tym roku jest szansa na to, żeby te poziomy zobaczyć.
Przed naszą rozmową przeczytałem tekst na jednym z znanych portali finansowych o tym, że złoto przebiło cenę platyny, no i wówczas określono to jako anomalię, że to nie może trwać długo. No a zapewne dzisiaj trudno sobie by było wyobrazić, że to platyna będzie znów droższa od złota.
Znaczy też zależy, jak postrzegamy historię, ponieważ jeżeli weźmiemy sobie taki dłuższy termin, powiedzmy 100 lat, to platyna była droższa niż złoto w większości czasu i wynika to między innymi z tego, że platyny jest na świecie zdecydowanie mniej niż złota, więc tak naprawdę perspektywy do tego, że platyna może być droższa niż złoto, są dosyć spore, aczkolwiek oczywiście no jakby to, że mamy platynę tańszą niż złoto, wynika z tego, że jednak struktura popytu wygląda nieco inaczej. W przypadku platyny no, około 50% popytu no to jest sektor przemysłowy i w momencie, kiedy sektor przemysłowy w 2007-2008 zaczął mieć problemy, no to wtedy popyt na platynę spadł dosyć drastycznie. Natomiast w przypadku złota, no to jednak tym głównym popytem no to jest popyt jubilerski, popyt inwestycyjny, który no oczywiście gdzieś tam na przestrzeni lat miał problemy, ale cały czas trzyma się mocno. Tu nie mieliśmy takich mocnych spadków jak w przypadku popytu na platynę, aczkolwiek no jakby w dłuższym okresie nie mogę wykluczyć tego, że platyna nie będzie drożeć, nie będzie niż cena złota.
Ale przy różnicy niemal 1000 dolarów na uncji, no to odrobienie tej różnicy to chyba musiałoby zająć kilka lat raczej.
Oczywiście jesteśmy w trakcie transformacji energetycznej, więc zanim tak naprawdę nowe źródło popytu na platynę się zbuduje, no to musi minąć kilka lat, aczkolwiek oczywiście te plany zmniejszenia redukcji emisji, czy to w Europie, w Chinach, czy w Stanach Zjednoczonych są dosyć ambitne. No i mówią już o tym, że do 2030 roku ta redukcja ma być dosyć wyraźna, więc oczywiście do tego trzeba będzie sporo różnych metali, jak platyna czy srebro, więc myślę, że no nawet w perspektywie do 2030 roku jest tutaj szansa na to, że ta platyna będzie się zbliżać do poziomów złota. Natomiast no, w takim oczywiście bardzo, bardzo długim terminie myślę, że szansa przebicia platyny nad złoto jest, aczkolwiek no, do tego trzeba będzie oczywiście tego mocnego źródła popytu na platynę ze strony właśnie tej energii zielonej.
To jeszcze poproszę Cię o krótki komentarz, patrząc na to wszystko z perspektywy polskiego inwestora, czyli uwzględniając kwestię, że złoty się jednak bardzo wzmocnił. Czy opłacało się inwestować w złoto i platynę? I co dalej?
Oczywiście z perspektywy polskiego inwestora, no to warto zwrócić uwagę na to, że złoty jest w tym momencie no zdecydowanie mocniejszy niż to, co obserwowaliśmy rok temu, ale mieliśmy no dosyć taki no bardzo zmienny 2022 rok. Raczej powinniśmy się przygotować do tego, że będzie stabilizacja sytuacji na polskim złotym. Oczywiście jakby inwestując w metale szlachetne raczej powinniśmy patrzeć na bardzo długi termin i w tym długim terminie nie powinno to stanowić przeszkody, aczkolwiek jeżeli ktoś inwestował w złoto czy w platynę w 2022 roku, w szczególności w okresie, kiedy mieliśmy tą najwyższą podwyższoną zmienność, no to mógł na tym nawet stracić, biorąc pod uwagę to, że złoty naprawdę się dosyć wyraźnie umocnił, a dodatkowo kupując wtedy na fali tak naprawdę największego ryzyka, no to często te metale są w tym momencie niżej niż wtedy, niż jak mieliśmy właśnie ten największy wysyp ryzyka.
O cenach złota i platyny rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę, Michał. Pozdrawiam.
Dziękuję również.